Cześć, z tej strony Mateusz z firmy Dobre Kotły. Dwóch kumpli się spotyka, trzeci dochodzi na piwko, jeden powrócił z Afryki i mówi: ty byłeś tam w tym Egipcie, co tam widziałeś? No wiesz co, no generalnie pojechałem na taką fakultatywną wycieczkę i, i zwiedzaliśmy różne zwierzęta, miejsca. A jakie zwierzęta tam widziałeś? No, na przykład wielbłąda. A jak wygląda wielbłąd? A wiesz, jak wygląda koń? No wiem. No to tak samo jak koń, tylko ma dwa garby. Mhm. No i co tam jeszcze widziałeś? No na przykład widziałem żyrafy. Żyrafy! No a jak wygląda taka żyrafa? No a wiesz, jak wygląda koń? No wiem, no to taki koń, tylko że długa szyja. Aha, mówi. No dobra, a jakie jeszcze fajne zwierzęta widziałeś? No krokodyla. No krokodyla, no a jak wygląda krokodyl? No a wiesz, jak wygląda koń? No wiem. No to ni chuja niepodobny do konia. <laughs> Moi drodzy, suchar musi być, dzisiaj trochę dłuższy, ale jesteśmy w Mieszkowie. Rok temu kręciłem tutaj film, kiedy zakładaliśmy fotowoltaikę, zakładaliśmy kocioł peletowy, kocioł elektryczny, zbiornik na wodę razem z grzałką elektryczną. Zrobiliśmy takie kombo z tego powodu, że to jest dom modernizowany i nie nadawała się tutaj pompa ciepła, dlatego że nagrzałaby ten dom, ale z obliczeń wyszło nam, że koszta byłyby olbrzymie, jeżeli prąd by zdrożał. A już się to dzieje na chwilę obecną, że prąd drożeje. Wejdziemy teraz do środka i porozmawiamy z klientem, jak wygląda to po roku czasu. Moi drodzy, chciałbym tylko podkreślić, ja nie jestem przeciwnikiem pomp, absolutnie. Mało z tego, ja promuję jeszcze pompy, żebyście dobrze zrozumieli, bo już usłyszałem, że jakiś ze mnie jest przeciwnik. Tylko, moi drodzy, nie wszędzie te pompy się po prostu nadają, tym bardziej w modernizowanych domach. One oczywiście nagrzeją ten dom, ale będzie to po prostu bardzo kosztowne dla klienta, jeżeli ten prąd wzrośnie. Tak więc, moi drodzy, zapraszam Was teraz do środka, zobaczycie, jak wygląda kotłownia i porozmawiamy sobie z właścicielem, jak go to kosztowało, ile go to wszystko kosztowało i jakie są koszty eksploatacji po roku czasu. Zapraszam. Moi drodzy, jesteśmy już u pana Mariusza w Mieszkowie, gdzie rok temu instalowaliśmy fotowoltaikę, kocioł na pelet, kocioł elektryczny. Jest to w moim poprzednim filmie, bodajże z tego co pamiętam, odcinek pięćdziesiąty piąty. Możecie zobaczyć tutaj podczas montażu. Jesteśmy teraz po roku czasu, żeby sprawdzić, jak to wszystko funkcjonuje, jak wyszły koszta, ile to pana Mariusza w ogóle na tamten czas kosztowało. Mamy dwa tysiące dwudziesty drugi rok, montowaliśmy to w dwa tysiące dwudziestym pierwszym.
Pierwszym.
Panie Mariuszu, ile Pana po pierwsze kosztowała cała inwestycja? Bo zaczniemy od końca. Niestandardowo, tylko żebyście wiedzieli już, ile to wszystko kosztowało. Czyli kocioł, pelet na pelet, fotowoltaika, tam jest dziesięć kilowatów, do tego kocioł elektryczny, instalacja fotowoltaiki, instalacja kotła peletowego i wszystko to robiliśmy sto kilometrów od naszej firmy.
Tak?
Ile to wszystko Pana wyniosło?
Cała inwestycja kosztowała według naszych ustaleń jakieś około sześćdziesiąt tysięcy złotych.
Około sześćdziesiąt tysięcy złotych. I teraz jak to wygląda po roku czasu? Mianowicie, ile Pan wyprodukował prądu z tej fotowoltaiki?
Prądu wyprodukowaliśmy jakieś tam pięć tysięcy, ponad pięć tysięcy kilowatów. Nice. Nie pamiętam dokładnie, ale na pewno gdzieś tyle będzie.
I te pięć tysięcy kilowatów Państwo yy, zagospodarowaliście na dwa domy, tak?
Tak, na dwa gospodarstwa, tutaj nasze i za ścianą akurat jest gospodarstwo rodziców. I częściowo też na dogrzanie, dogrzanie domu, tak? Jakiś tam
Czyli jeszcze grzaliście dom kotłem elektrycznym.
kotłem elektrycznym dogrzewaliśmy, można tak powiedzieć, tak? Bo to w jakieś wieczory jesienne czy wczesno-zimowe, wczesnowiosenne, tak? I na tym to polegało nasze ogrzewanie piecem elektrycznym.
A proszę mi powiedzieć, kocioł, jeżeli chodzi o pelet teraz, ile tego peletu Wam zeszło przez cały rok?
Tak jak było instalacja przez zimę, no wiadomo, tam się grzeje do jakiegoś tam okresu, dwie tony peletu, można powiedzieć, zużyliśmy na ciepłą wodę i na ogrzewanie.
Ile osób w domu zamieszkuje?
Cztery.
Cztery osoby, więc cztery osoby też korzystają z ciepłej wody użytkowej. To jest dosyć ważna e, informacja, bo wiadomo, zużycie przy czterech osobach jest, będzie mniejsze niż przy jednej czy przy dwóch.
No ale wiadomo, jeszcze przy dzieciach, młodych chłopakach to cały czas woda, <laughs> woda leci ciepła. <laughs>
Proszę mi powiedzieć, jaką jeszcze bardzo ważne pytanie, jaką temperaturę w domu utrzymywaliście przez ten czas? Bo
Można powiedzieć, że średnio dwadzieścia trzy stopnie. Można czuć nawet, że jest to tyle.
jest, jest cieplutko, jest cieplutko, mamy gdzieś tutaj jeszcze nawet salusa, więc za chwilę będziemy mogli pokazać. O, moi drodzy, jest e, chyba trochę, e, trochę więcej. <laughs> Poczekajcie, za ale dwadzieścia pięć przecinek cztery aktualnie. No, no ale to, to jest szczegół. Czyli dwadzieścia trzy stopnie średnio, średnio u pana. Więc moi drodzy, podsumujmy. Dwie tony peletu, e, prądu pięć tysięcy kilowatów na dwa domy. E, pelet teraz pan kupował w jakiej cenie?
tysiąc sześćset złotych.
A to jeszcze pan musiał chyba po staremu.
Jeszcze, jeszcze akurat po starej, w miarę starej cenie.
No to powiedzmy, to powiedzmy, że teraz można już dostać pelet po dwa i pół tysiąca, to nawet jeżeli to jest pięć tysięcy złotych, to całe koszty inwestycji pana wyniosły sześćdziesiąt tysięcy. Gdybyśmy teraz panu... Aha, dom ile jeszcze ma powierzchni?
sto dwadzieścia metrów.
sto dwadzieścia metrów. Jeżeli byśmy panu wtedy założyli fotowoltaikę i pompę ciepła, na chwilę obecną musiałby do tego prądu jeszcze dopłacić, bo brakowałoby mu, skoro zużył pięć tysięcy kilowatów na dwa domy, fotowoltaika nie wyprodukowała tyle, ile zamierzaliśmy, czyli około dziesięć tysięcy, tylko pięć tysięcy. W tym momencie pan musiałby jeszcze gdzieś na moje oko te pięć tysięcy kilowatów dokupić. Po dzisiejszych cenach prądu byłoby to ok, tak samo praktycznie jak peletem, ale jeżeli ten prąd zdrożeje, a wiecie o tym, że teraz sztucznie są ceny utrzymywane, więc ten koszt byłby o wiele, o wiele większy. Tutaj ma pan tak naprawdę dwa źródła ciepła, ma pelet i ma prąd. Do tego ma jeszcze wstawioną w bojlerze grzałkę elektryczną, więc tak naprawdę jest, ma dwa źródła ciepła i może sobie wybierać pomiędzy którym chce, a koszty inwestycji zmalały mu około trzydziestu tysięcy złotych, gdybyśmy mieli mu jeszcze tą pompę ciepła razem z fotowoltaiką założyć. Na tamten czas może przesadziłem. Nie, chociaż nie, gdzieś tak z trzydzieści tysięcy mogłoby być wtedy więcej. Na tamten...
Być, być może, ale to akurat nie było jakaś tam, w tych kalkulacjach nie była przewidywana właśnie pompa ciepła w, w tamtym czasie.
W tamtym czasie, dokładnie. E, tak więc y, chyba że wysoką wydajną propanową pompę ciepła do tego domu, to wtedy jak najbardziej tak, z fotowoltaiką spięta picobello, tylko po prostu chodzi o to, że koszta inwestycji wzrosłyby. No ale to już pomijamy ten fakt, to tak dodatkowo. Pokażmy teraz, jak wygląda po roku czasu y, ta kotłownia. Y, mamy zawieszony, przypomnijcie sobie, kocioł elektryczny, peletowy i mamy całą fotowoltaikę w jednym pomieszczeniu. Pokażmy zbiornik z grzałką. Jest Pan zadowolony z tego?
Tak, tak, bardzo.
Jakby Pan miał jeszcze raz wybierać, to, to zgodziłby się Pan na to samo, czy, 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 czy coś innego jednak po roku czasu?
Jak, naj, jak najbardziej. Jak najbardziej. No nie wiem, no akurat, no, ale mi się wydaje, że w porządku jest instalacja, piece, także, także jeszcze raz bym na to poszedł.
No to się cieszymy. Pamiętajcie, moi drodzy, do nowo budowanych domów świetna jest fotowoltaika i pompa ciepła. Do modernizowanych domów nie wszędzie nadaje się pompa ciepła. Jeżeli tak, to musi być propanowa wysokowydajna. Na, aktualnie po prostu koszta inwestycji są o wiele większe niż na przykład byśmy zastosowali kocioł elektryczny, fotowoltaikę i kocioł peletowy, więc różnica dzisiejsza to jest około trzydziestu czterdziestu nawet tysięcy złotych, jeżeli byśmy mieli coś takiego zrobić. Ale to każdy dom jest inny, trzeba byłoby to wyliczyć. Tak więc, moi drodzy, dajcie mi teraz suba, dajcie lajka, my Was pozdrawiamy z panem Mariuszem i oby więcej takich zadowolonych klientów mieliśmy w naszej firmie. Do usłyszenia, moi drodzy. Cześć!